Drodzy bracia i siostry, w dzisiejszym psalmie śpiewaliśmy przed chwilą między innymi takie słowa. Pośród narodów głoście chwałę Pana. Rozgłaszajcie Jego cuda pośród wszystkich ludów. Oddajcie Panu rodziny narodów. Te natchnione słowa, mimo iż spisane 5 wieków przed narodzeniem Pana Jezusa, wciąż są aktualne i szczególnie brzmią właśnie dzisiaj, w niedzielę misyjną. Jak zawsze na tęże niedzielę Ojciec Święty przygotował specjalne orędzie i możemy w nim przeczytać między innymi takie słowa, takie wskazanie. Dziś bardziej niż kiedykolwiek ludzkość zraniona wielkimi niesprawiedliwościami, podziałami i wojnami potrzebuje dobrej nowiny o pokoju i zbawieniu w Chrystusie. Chrześcijanie mają obowiązek głoszenia jej, nie wykluczając nikogo, nie jak ktoś, kto narzuca nowy obowiązek, ale jak ktoś, kto dzieli się radością i ukazuje piękny horyzont. Dobrze wiemy, moi drodzy, że to misyjne zadanie w pierwszym rzędzie podejmują misjonarze i misjonarki, którzy są w pewnym sensie naszymi reprezentantami na peryferiach geograficznych i kulturowych świata. Pozwólcie, że wspomnę dzisiaj jednego z nich. To włoski misjonarz Pierluigi Maccalli, którego mogłem spotkać rok temu w Rzymie. Ojciec Pierluigi pracował w północnym Nigrze, bardzo trudnym kulturowo terenie. Większość stanowią muzułmanie. On kierował małą wspólnotą katolicką. Posługiwał niezwykle wiarnie, kreatywnie, budował relacje z wyznawcami innych religii i ta jego praca ewangelizacyjna, ale też i społeczna, została brutalnie przerwana wówczas, kiedy został dla okupu porwany przez ekstremistów islamskich. Nie tylko, że został porwany, ale przez prawie 2 lata był więziony na Saharze. Wspominał, ile wycierpiał z powodu upału w nocy, z powodu zimna, z powodu burz piaskowych, jak bardzo tęsknił za swoją misją, jak się niepokoił o swoich współbraci misjonarzy, jak bardzo doskwierało mu to, iż nie mógł się skontaktować ze swoją rodziną we Włoszech, ani też, że nie mógł realizować swojego misyjnego zadania, swojego misyjnego powołania. O tym trudnym, niezwykle trudnym doświadczeniu napisał w swojej książce w formie wspomnień. Pozwólcie, że krótkie z nich przytoczę.
Przez wiele długich dni niewoli łzy były moim chlebem i moją modlitwą. Kiedy nie wiedziałem już, co powiedzieć, to właśnie moimi łzami zwracałem się do Pana. Wspominałem też wtedy słowa, które przeczytałem w jakiejś opowieści rabinistycznej. Zapewniały one, że Bóg zliczy wszystkie łzy i prosiłem Go, aby policzył również moje łzy. Ofiarowałem Mu moje łzy w modlitwie, aby nawodnił tę zeschłą ziemię naszej misji, a także zeschłą ziemię tych serc, które sieją nienawiść, wojnę i przemoc. Na pustyni człowiek odkrywa, co jest tak naprawdę istotne w naszym życiu. Istotna jest woda do picia i pożywienie, choćby było takie samo każdego dnia. Cebula, soczewica i sardynki. Człowiek widzi, że to niewykwintne potrawy są dla nas najważniejsze. Podobnie też jest w życiu. Liczy się to, co jest naprawdę ważne. Pokój, przebaczenie i braterstwo. Dlatego jako misjonarz jeszcze bardziej czuję się przynaglany, by być świadkiem pokoju, braterstwa i przebaczenia teraz i zawsze. Można by pytać, skąd taka determinacja, by tam być i pracować, by wytrwać w tym doświadczeniu i co więcej, aby po uwolnieniu wrócić, bowiem ojciec Pierluigi po rekonwalescencji powrócił do swojej misyjnej pracy. I pewnie, moi drodzy, odpowiedź znamy wszyscy, ale na wszelki wypadek, gdyby ktoś miał wątpliwości, to znów przywołam słowa Ojca Świętego Franciszka. Dziś, podobnie jak wówczas, zmartwychwstały Pan jest blisko swoich uczniów misjonarzy i idzie obok nich, zwłaszcza wtedy, gdy czują się zagubieni i zniechęceni, kiedy są zalęknieni w obliczu tajemnicy nieprawości, która ich otacza i chce przygnębić. Pan jest większy od naszych problemów, zwłaszcza gdy napotykamy je w głoszeniu światu Ewangelii, bo ta misja jest przecież Jego, a my jesteśmy tylko Jego pokornymi współpracownikami i sługami nieużytecznymi. Moi drodzy, w czytanym dzisiaj fragmencie listu świętego Pawła Apostoła do Efezjan usłyszeliśmy tę prawdę, że jeden jest Pan, jedna jest nadzieja. I to ten jeden Pan wciąż powołuje apostołów, proroków, nauczycieli w celu budowania Bożego Królestwa tu na ziemi.
Tym budowniczym jest ksiądz Pierluigi, ale tym budowniczym jest także, a przynajmniej powinien być, każdy i każda z nas. Przecież na mocy przyjętego sakramentu Chrztu Świętego każdy z nas jest uczniem misjonarza. Mamy więc i prawo, ale też i ten zaszczytny obowiązek, aby swoją cegiełkę do dzieła misyjnego Kościoła dołożyć. Tydzień misyjny, który właśnie dzisiaj rozpoczynamy, jest ku temu szczególną okazją, bo bądźmy realistami, w ciągu roku nasze rodzinne, zawodowe obowiązki, nasze różne trudności na tyle nas pochłaniają, że nie zawsze o tym pamiętamy. Niech więc ten tydzień będzie szczególnie owocny, jeśli chodzi o to nasze misyjne zaangażowanie. Ta dzisiejsza ofiara materialna na dzieło misyjne, a w ciągu tygodnia ta modlitwa, zwłaszcza różańcowa, adoracyjna, ofiarowana za misję, nasza komunia święta, nasze umartwienie, to będzie ta nasza cegiełka. I choćby się wydawało, że mało znacząca, to w Bożej logice właśnie ona może się przyczynić do tego, że któryś misjonarz wytrwa w momencie trudnym, w momencie zniechęcenia, albo że ktoś, kto naprawdę jeszcze nie spotkał Chrystusa i nie doświadczył Jego miłosierdzia, wreszcie tej łaski dostąpi. Niech przewodnikiem, wzorem i patronem na tej drodze będzie dla nas święty Jan Paweł II, obecny tutaj w swoich relikwiach. Przecież nie kto inny, tylko on. Od początku, od inauguracji swojego pontyfikatu, swoim nauczaniem, przykładem, podróżami apostolskimi wciąż światu i każdemu z nas przypominał: nie lękajcie się. Otwórzcie na oścież drzwi dla Chrystusa. Dla Jego zbawczej władzy otwórzcie granice państw, systemów politycznych i ekonomicznych, szerokie przestrzenie kultury i rozwoju. Amen.